Strony Super cztery i dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars. Eee, dzisiaj ze mną jest
Janek.
i dzisiaj s- gramy w Brawl Stars. Teraz
I, ma, i mamy challenge. Gramy na bliskie postacie, na bliski zasięg.
no.
Dobra, więc zaczynamy.
No, I'm in charge.
Dobra. Zaczęliśmy?
Tak, zaczęliśmy. Em, chciałem wam przypomnieć, chciałem wam powiedzieć, że jeśli ktoś da komentarz i napisze albo Minecraft, co mam na, dalej nagrać. Bo jutro do mnie przychodzi właśnie ten pan. Będziemy nagrywać albo Minecrafta, jeśli chcecie, albo Brawl Starsa, jeśli chcecie. No to piszcie w, kom- piszecie w komentarzu, piszecie w komentarzu albo Brawl Stars, albo Minecraft, albo ym, albo chc- jeśli chcecie Robloxa, to Robloxa. Chyba że chcecie e, f, f, Five Nights at Funkin. Możecie sobie wybrać.
Jutro, jutro będzie Brawl Stars. Jutro będzie Brawl Stars.
No, I'm in charge.
A.
Ale za to, ale za to,
Nie, wybieram sobie widzowie, wybieram sobie widzowie.
dobra, a jak nikt nie napiszą, to po prostu wiesz.
Brawl Stars.
Mm, no to po prostu Brawl Stars. Po prostu kto, kogo będzie więcej, to po prostu mm, czat i go coś wysyła, coś i go okej. Piszę mu, o co chodzi. A nie da się? A ty! Kurde, dlaczego ja mam czat znowu wyciszony? Dobra, wiecie...
O, czekaj, bo się, bo się, dodaj mnie.
Tutaj, o, o, dobra.
Dobra, sorry.
Musimy zmienić mm, zadyma
Nie, zmień na niego, na nagrodę.
nagroda. A jak się w to grało, bo ja średnio pamiętam.
Bo musisz w, e, w takim razie, musisz...
Pedals to the metal.
Kurde, pro- ciągle wychodzę, no nie wiem dlaczego.
No.
Vámonos!
To gramy.
Słuchaj, my musimy teraz zabijać innych na gwiazdki.
Pedals to the metal.
No, wiem.
Dobra, lecimy.
Jaką mam drużynę, bo ja tam nie spojrzałem. Mm.
Krzyku, uważaj, uważaj, uważaj! Zabraliśmy jedną gwiazdkę.
Dobra, dobra, dobra.
Kurde, zma- spaliłem ulta.
Dobra, osiem dwa.
Tak.
To trudno, zmienić go.
O nie!
No
Umieram, uważaj. A dobra, umarłem.
Uważam. Chyba kurde. Nie, chyba nie.
Nie, a tak na serio, nie przeklinamy. To jest kanał family friendly.
Zmienić się na El Primo, bo El Primo mam dwudziestą rangę, więc strasznie dużo tracę.
A, no to...
No. Dobra. Dobra, robimy.
Czekaj, bo mi się coś zbagowało. O, już jestem. Ehm... Dobra, lecimy. Ja się chowam. Halo?
No jestem, jestem.
Dobra. O, dobra. Zabijam go, zabijam! O nie, nie zabijam.
Bo ja chyba Piperkę zabiję, poczekaj.
Tak, zabiłeś, zabiłeś.
Ale no, kurde, dwadzieścia dwie sekundy. Ale się wiem, że tego zabiję.
No, zabiłem go.
No Daryl, dobra. trzydzieści cztery H P, no kurwa. Dobra.
Nie przeklinam na tym kanale.
Dobra, dobra, spoko, spoko, ale ja nie mówię. Ej, co?
No po co mówić? To będzie, to nie tak już nie może być kan, kan, e, ten film dla, dla dzieci.
Ale będziemy... Kół, dobra, trudno, trudno. To czekaj, osiem, dobra.
Dobra, wytnę ten moment.
No mi, mi się wydawało, że my teraz przegraliśmy, ale to jest zmień na El Primo, ja zmienię na, na tego Bula.
Dobra.
A tu w ogóle mam, trzeba pierwszą rangę lub piątą.
Buenas noches. ¡Vámonos!
Gotowe, ja też jestem gotowy. Dobra, możemy zaczynać.
Ej, no Darryl też jest na blisko.
Jest, jest.
El Primo is here.
A będziesz kiedyś szedł nagrywać tylko telefon?
Tak.
Bo wiesz, ja nie chcę, żeby był z kamerą.
Dobra.
Dobra, nie daj się zabić. Kurwa, nie daj się zabić.
Nie mów tak do mnie.
Idziemy.
Tak. Albo, no dobra, po imieniu.
Kurde. Dobra, dobra.
Ja to do ciebie nie mówię po imieniu, bo może nie chcesz być imieniony, nie chcesz, żebym mówił twoje imienie, nie?
For pain and for glory.
No to mówię do ciebie mówię po prostu jak się nazywasz w dzieci Poland.
Dobra, mo możesz mówić teraz.
Dobra.
Kurde, ale idzie koks robi dużo. Dużo, dużo, dużo.
Dużo trudno się bo z naszej drużyny chyba najbardziej.
No prawda, bo ja nic nie robię. <laughs> Dobra, idę pomóc mu, idę pomóc mu, to jest ma baza. Uważaj, uważaj! No właśnie, to jest mały fail.
El Primo!
Dojeżdżam go, dojeżdżam go. Kurde, dojeździli mnie. Doje, dojeżdżali mnie, nie wiem jak to się mówi.
To jest Jolly.
<laughs> Dojeżdżali mnie. X D. A, przegramy to chyba.
Nie da tak być. Bo mam wrażenie, że
El Primo is here.
dobra, piękna gra.
Mamy! Mamy! Patrz jaką nawet. A, nie, tak nie mamy.
El Primo is here.
No trudno, tym razem się nie udało. Ja mam zero pucharów,
Showtime.
Ja minus trzy.
A, ja zero. Znowu nie mam żadnych. Ja mam pięćdziesiąt punktów do odebrania, a jestem na mega boxa do czterdziestego nawet. Czekaj, a my teraz zmieniamy na nasze postacie, więc ja na pewno w klubie napiszę, że yy, możemy zmieniać na dowolne postacie.
A chcecie, to możecie dołączyć do ko Kozaki B K S.
No, bardzo, bardzo, bardzo polecam ten klub. No my tam mega czekamy, więc
I nie ma, nie ma family friendly, ale jeśli ktoś przeklinie, no to wiecie, no ban.
dodam do was do znajomych. Możemy wybrać
Kurde, karetka w tle.
cokolwiek zadymiarzy. Weźmy tak, możemy tak, zmienię no dobra, zrobimy tak.
Czekajcie, bo... I pamiętajcie, widzowie, jeśli napiszecie na przykład Brawl Stars w komentarzu.
Weź na Leona. Zmień na Leona.
A no tak. Czekaj, co napisałeś?
Nie, to jest coś dziwnego. Dobra, Igor odłączył, to możemy sobie zagrać tego.
Sa- sami.
No, tak się było. Dobra, gramy.
Czekaj, sprawdzimy coś.
Słucham?
Daj coś.
Nie, dawaj, nie duo, duo. Kilka gierek. Ej, dawaj nie wchodź, dawaj nie wychodzimy z gry.
Dobra. Dobra. Dawaj, Leonem poko- pokosimy ich.
Dobra, to dawaj. Ty tu bierz tą skrzynię, ja zagram na solo.
No dobra.
Ja na solo zagram. Ja chyba na solo miałem na tym skinu więcej tysięcy, a tu mam dziewięć tysięcy pucharów. No to jest też strasznie dużo.
Fuu, chłopie, ty to pro.
No.
Ja mam, ja mam piętnastą rangę tylko na Leonie, więc nie mogę się chwalić niczym.
Ja mam dziewięć tysięcy.
O nie, wyskoczyła mi reklama! O nie, o nie, o nie!
Kurde, muszę iść projekt.
Po...
Solo, solo.
Słuchaj, po końcu tej, tego meczu koniec odcinka, okej?
Słucham?
Po końcu tego meczu koniec odcinka. Bo już jest dziesięć minut, a powinno trwać... A już się nie mi się zbytnio... No nie może być zbyt długi film. O Jezu. Dobra. Słuchajcie. Tak wyglądało dzisiaj granie z moim najlepszym kolegą.
Ogólnie e, napiszcie komentarz, jaką chcecie grę, co przewieźć, dołączacie, dołączajcie do klubu Kozaki P K S.
Czyli tego klubu. Więc po do zobaczenia i cześć.